Witaj. Przedstawię Ci teraz pięć najczęstszych pytań podczas odczytów kart anielskich czy kart tarota w kontekście sukcesu, kariery i pracy. Zostań ze mną do końca, bo na koniec przedstawię Ci kartę, z której dowiesz się, czy w najbliższym czasie Twój projekt się uda. Zaczynamy. Przetasujemy karty. Pierwsze pytanie dotyczy, czy moja obecna praca prowadzi mnie do sukcesu? I sprawdzimy kartę. Odpowiedź, kartę anielską. Poprawa zdrowia. <laughs> Może jeszcze drugą kartę zasugerujemy. Wielkie szczęśliwe zmiany, proszę bardzo. Czyli Twoja praca może Cię doprowadzić do sukcesu, tylko musisz samemu to poprawić. Sprawdzimy drugie pytanie. Czy powinnam, powinienem zmienić pracę lub ścieżkę kariery? Zaraz sprawdzimy, co powiedzą karty anielskie w tym temacie. Sukces. Hmm. Czyli wychodzi na to, że to, co robisz w tej, w tej chwili, jest sukcesem, więc nie musisz nic zmieniać, po prostu. Trzecie pytanie. Czy moje działania przyniosą mi uznanie i sukces? Sprawdzimy, co karty powiedzą w tym temacie. Spytaj swoje anioły. Musisz zapytać swoich aniołów, wyciszyć się i sprawdzić, czy to się uda. Pytanie następne. Czy moja firma, praca jest dla mnie korzystna na dłuższą metę? Czy będę musiał coś zmienić? Zobaczymy, co karty nam powiedzą. Karty wyrocznia anielskie. Poproś innych o wsparcie. Hmm. Czyli wszystko zależy od ludzi. Niestety musimy brać to pod uwagę, czy prowadzimy sprzedaż, czy prowadzimy usługi. Zawsze to ludzie, nasi klienci są najważniejsi dla naszego sukcesu. I jeszcze jedno pytanie. Czy warto rozpocząć własny, własny biznes lub nowy projekt? Sprawdzimy, co karty anielskie nam powiedzą na ten temat. Idealny moment. Czyli jeżeli coś planowałaś, planowałeś od dłuższego czasu, jakiś swój biznes, swój projekt, to rozpocznij go, bo to jest idealny moment na takie coś. Jeśli chcesz zadać pytanie do kart anielskich lub kart tarota w swojej sprawie, to zapraszam na moją stronę, tam znajdziesz wszystkie informacje. No i jeszcze obiecana karta, z której dowiesz się, czy Twój projekt w najbliższym czasie się powiedzie. Sprawdzamy. Wypatruj znaku. Troszkę nam to zagmatwało sytuację. Spróbujemy jeszcze jedną kartę, czy Twój projekt się uda. Sukces. Proszę bardzo. Czyli wypatruj znaku i sukces, czyli po prostu, nie wiem, znakiem może być na przykład przelew na konto, może być to, że dużo ludzi Cię będzie darzyć uznaniem. Postaraj się. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć!